Niech będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj wiosna już jest, 1 kwiecień. Kwiatki pięknie wyrosły. A ja chciałem się podzielić dzisiaj informacjami na temat cudów. Pan Jezus, Matka Boża, krótko mówiąc, mocą Boga zdarzają się tutaj cuda na ziemi. Ale cuda mają swoje ograniczenia. Cud nie może nikogo przymusić do wiary. Pan Jezus nie chce nikogo w niebie na siłę. Daje takie cuda jak krzyż krwawiący, jak figury Matki Bożej płaczące ludzką krwią z drewna, z kamienia, z marmuru. A my musimy się wykazać dobrą wolą, żeby to nas dotknęło, doszło do naszego mózgu i serca. Natomiast Bóg bez żadnego problemu mógłby każdemu z nas pokazać się sam. Mógłby pokazać nam aniołów i wówczas każdy z nas byłby wierzący. Znaczy już wtedy nie wierzący, tylko miałby wiedzę na temat wszechświata. A Bóg ukrywa się. Daje nam przykazania, daje nam rady i daje nam cuda. Ale cuda mają pewną granicę. Ta granica jest taka, że nie może nas to przymusić do wiary. My zawsze możemy od cudu odejść i powiedzieć, że to się nie zdarzyło w moim miejscu, nie dotyczy mnie, nie interesuje mnie, nie chcę w to wierzyć. I taką wolną wolę każdy z nas ma. Historia polega na tym, że ktoś, kto jednak nie uwierzy w te cuda, no to ma poważny kłopot, ponieważ Panu Jezusowi uwierzono dlatego, że czynił cuda. Niewielu ludzi uwierzyło w Pana Jezusa za czasu, kiedy On był i nauczał. Znacznie więcej ludzi wierzy dzisiaj. No ale dzisiaj mamy stygmatyków. Zawsze byli. W historii chrześcijaństwa ponad 400 było. No i zawsze dzieją się takie cuda jak płaczące figury Matki Bożej, czy krzyż, który krwawi. Wszystkim życzę miłych świąt, wspaniałej wiosny, radości, no i odnalezienia Pana Jezusa poprzez cuda lub jakąkolwiek inną drogę. Tak, żebyśmy się wszyscy w niebie spotkali, bo tam jest naprawdę raj. <laughs> Jest dobrze. Miłego dnia życzę i samych radości. Niech nas wszystkich Bóg błogosławi i ma w swojej opiece.